Witajcie w naszym klubie książki, ja jestem Oliwia, czyli Antyteza i dzisiaj zapraszam Was do nowego filmu, w którym sprawdzimy, ile będę w stanie przeczytać do końca tygodnia. Jest środa, 8 rano, co pewnie widać po mojej twarzy. Ja się teraz szykuję do kina. Wiem, że to dziwne, że się szykuję o 8 rano do kina. W każdym razie się szykuję, idę na flow. W drodze zamierzam czytać lekcję chemii, czyli naszą książkę miesiąca z Discorda. Jak widać, całkiem dużo tutaj mam znaczników. Jestem na stronie 168, czyli na rozdziale 17. I po prostu będę chciała sprawdzić, ile w najbliższym czasie będę w stanie przeczytać, bo chciałabym jak najszybciej poznać resztę historii, ale z drugiej strony wiem, że nie będę miała bardzo dużo czasu na czytanie i po prostu chciałabym się w taki sposób zmotywować, żeby przeczytać jak najwięcej i żeby tak przyjemnie spędzić czas z książką. Wczoraj wieczorem poczytałam trochę właśnie i całkiem sprawnie mi poszło, więc mam nadzieję, że w tym tygodniu też mi się coś tam uda przeczytać i zobaczymy tak mniej więcej, nie wiem, do niedzieli czy do poniedziałku, ile dam radę przebrnąć jako taki student pracujący, nie? <laughs> Zobaczymy w takim zwykłym tygodniu, jak to wyjdzie, chociaż nie jest zwykły, bo w weekend nie mam za dużo czasu. To znaczy mam spotkania i w sobotę, i w niedzielę. W każdym razie zobaczymy, więc zapraszam i czytajcie ze mną. Dzień dobry, witam Was następnego dnia. Jest czwartek, 8:30. Zaraz wychodzę na pociąg na zajęcia. Dzisiaj w planach dwa zajęcia na uczelni, plus kupowanie biletów na Quebo, plus korepetycje. Więc zobaczymy, jak będzie z czytaniem. Jeżeli chodzi o moje postępy w lekcjach chemii, to jestem na stronie 190. Wczoraj tylko czytałam w pociągu w jedną i w drugą stronę, jak wracałam z kina. Jeżeli chodzi o sam film, to był bardzo ładny, ale ja jestem zbyt wrażliwa na jakieś zwierzęce przygody i na oglądanie tej przerażonej mowy ciała i słuchanie miauczenia i w ogóle, więc już głębszą jakąś tam, znaczy może nie głębszą, ale jakąś tam opinię pisałam na Discordzie, bo dużo, dużo z nas właśnie już oglądało ten film. Więc bardzo ładny, ale nie obejrzę chyba drugi raz, bo był ciężki dla mnie, mimo że tam się nic takiego nie działo. W każdym razie, jeżeli chodzi o książkę, to staram się oczywiście bezspoilerowo. Podoba mi się, dobrze mi się to czyta. Mam bardzo dużo znaczników, coraz więcej. No, wczoraj przeczytałam te kilkanaście, dziesiąt, nie pamiętam od czego zaczynałam, 160? Nie wiem, w każdym razie coraz więcej tych znaczników. Tu sobie zaznaczam co 50 stron, żebym miała taką motywację, żeby czytać, a tutaj mam te znaczniki do treści, nie? Podoba mi się, jest bardzo ładna, ale też jest bardzo smutna. I jestem bardzo ciekawa, dokąd dążymy z tą treścią. Mam jednego ulubionego bohatera, ale też nie wiem, czy o nim mówić, bo naprawdę chcę, żebyście do tej książki, jeżeli zamierzacie ją czytać, żebyście do niej podeszli z taką zupełną niewiadomą i żebyście sami wszystko poznawali, nie? Więc raczej nie będę tutaj za dużo zdradzać. Jak na razie mogę powiedzieć, że mi się podoba. Co będzie dalej, zobaczymy. Ja w tym momencie kończę, bo już muszę lecieć na pociąg. Ale może mi się uda jakąś tam dłuższą wypowiedź niedługo tutaj, no, chciałam powiedzieć wysmarować. No, niedługo się odezwę, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Ja lecę na uczelnię. Miała być ładna pogoda i co? I wyglądam jak grzybek taki. Muszę iść w kapturze. Witam ponownie. Właśnie wróciłam do domu. Jest godzina 17:38. O 18:00 zaczynam korepetycję dziś. Do 20:00. Więc jak możecie się spodziewać, przeczytać za dużo nie przeczytałam. Dzisiaj w drodze przeczytałam może z 10 stron. Coś koło tego. Więc też no, liczę na to, że uda mi się to trochę poprawić, ten wynik. W każdym razie, w ogóle sorry, że cały ten filmik jest tak z ręki nagrywany. <laughs> Zostawiłam gdzieś statyw.
I muszę go znaleźć. Wybaczcie mi ten jednorazowy wybryk po prostu i będzie cały film z trzęsącą kamerą. Mam nadzieję, że nie ma takiej tragedii mimo wszystko. Więc tak, korki mamy do 20. Po 20 zamierzam trochę poczytać. I pewnie jutro rano Wam dam znać co i jak mi poszło. Więc trzymajcie kciuki, żebym coś przeczytała, żebyśmy chociaż przebili tę 200. stronę, bo jestem bardzo blisko. Witam Was w piątek rano, jest godzina przed 9. Ja sobie właśnie usiadłam w kawiarni, wróciłam z badań, już po raz 500 byłam na badaniach i jeszcze będę musiała wrócić, bo nie wszystkie zrobiłam. Więc tak, dzisiaj sobie robię taki dzień dla siebie. Będę czytać, zaczynam lekcję chemii. Wczoraj nic nie przeczytałam po tych korepetycjach, bo mnie tak zmogło, że no nie wyrobiłam, więc dzisiaj od rana będę z tym lecieć. Jestem na 198 stronie, więc mam nadzieję, że przeczytam sporo. Ale tak też się nie spieszę jakoś bardzo, jem sobie śniadanko, tak powoli wszystko staram się po prostu tak wychillować trochę i dać sobie taki spokój ducha po prostu i spędzić miło czas. Hej, wracam do Was w poniedziałek około 8 rano, bo tak jak mówiłam, weekend miałam trochę zajęty, ale przynajmniej udało mi się trochę poczytać, więc teraz Was muszę zupdate'ować od piątku, bo ostatnio się odzywałam w kawiarni. I słuchajcie, w tej kawiarni udało mi się przeczytać tak, nie wiem, z 70 stron może, więc dobrnęłam, jeżeli dobrze myślę, albo do 270 strony, albo 280. I potem jeszcze w domu poczytałam trochę. Więc pod wieczór byłam już przy stronie 300. Jeżeli chodzi o sobotę, to spotkałyśmy się z dziewczynami, co można było widzieć pewnie w urywkach, więc było łoscypkowe spotkanie, cały skład był i było wspaniale, jak zwykle, więc też miałam skrócony dzień na czytanie, bo my chyba siedziałyśmy i gadałyśmy z 5 godzin, więc <laughs> tak, ale udało mi się poczytać. I dobrnęłam do 300 około 30 strony, jeżeli dobrze mi się wydaje. No i wczoraj w niedzielę, słuchajcie, udało mi się skończyć całą książkę. Nie spodziewałam się tego, ale wczoraj usiadłam sobie z moją mamą, ona sobie słuchała audiobooka, ja sobie czytałam lekcje chemii i jakimś cudem udało się skończyć. Trochę się zastanawiałam, jak ocenić tę książkę, ponieważ zauważyłam, że wiele osób dało tej książce jedną gwiazdkę ze względu na to, że podobno była reklamowana jako mega śmieszna, a porusza takie trudne tematy, więc ludzie są wściekli, że była reklamowana jako taka, a jest zupełnie inna. Ja nie wiem, jak ta książka była reklamowana, bo zwykle przed przeczytaniem jakiejś lektury unikam w ogóle jakichkolwiek opisów, więc nie wiedziałam, jak była reklamowana. Ja się bawiłam dobrze. Naprawdę od dawna nie miałam takiej książki, w której faktycznie od pierwszej do ostatniej strony byłam ciekawa, o co chodzi. I zależało mi na bohaterach i no, czekałam w napięciu, co będzie dalej. Jeżeli ktoś jeszcze nie wie, o czym są lekcje chemii, to tak postaram się skrócić. Jest to historia Elizabeth, która żyje w latach 50., 60. W Stanach Zjednoczonych. I poznajemy historię kobiety, która jest po prostu feministką swoich czasów i stara się pokazać wszystkim, że kobiety nie są gorsze, jeżeli chodzi o pracę w jakichś trudniejszych zawodach. No bo w tamtych czasach traktowano kobietę jako po pierwsze matkę, a po drugie żonę, a po trzecie gospodynię domową. Więc nie było przewidziane, że kobieta może robić coś poza tym. I Elizabeth właśnie walczy o to, żeby udowodnić, że jednak tak nie jest. Poznajemy jej historię jako chemiczka, jako kobieta, która jest zakochana i jako kobieta, która Przeżywa bardzo dużo smutnych momentów i razem z nią przez nie brniemy. Oczywiście omijam wszystkie jakieś spoilery, żebyście podeszli, tak jak mówiłam wcześniej, do tej historii z taką niewiadomą. Ale myślę, że to, co już dużo osób wie o tej książce, to jest to, że Elizabeth przy okazji różnych tam zawirowań dostaje program w telewizji i zaczyna prowadzić program kulinarny, który tak naprawdę polega na chemicznym wyjaśnianiu różnych zależności między jakimiś na przykład cząsteczkami, wiązaniami i tak dalej. Ja się nie znam na chemii, ale nawet mimo tego, mimo takiej tylko podstawowej wiedzy z tej chemii, no to nie było to jakieś skomplikowane bardzo do zrozumienia, wszystko było wyjaśnione, więc proszę się tu nie martwić. W każdym razie Elizabeth prowadzi swój program kulinarno-chemiczny i w taki sposób pokazuje kobietom, że słuchaj, nie jesteś taka głupia, zobacz, zrozumiałaś chemię. To jest bardzo piękna historia, bohaterowie mi się podobają. Co widziałam, że się zarzuca tej książce, to że większość mężczyzn w tej książce przedstawiona jest zła. No myślę, że taki był cel, no bo jednak rozmawiamy o tym po prostu przygnieceniu kobiet tymi domowymi pracami, więc ciężko, więc możemy się domyślać, kto je przygniata tą pracą, ale faktycznie było więcej złych bohaterów wśród mężczyzn niż dobrych, ale ci... Ja widzę w tym sens, więc nie powinien to być zarzut. Wiadomo, że w życiu jest po prostu 50-50 i raz spotkasz dobrego człowieka, raz złego, więc tutaj raczej bym się bardzo tym nie denerwowała. W każdym razie bohaterowie są super. Niektórzy są obrzydliwi i obleśni, to prawda, no ale takie jest życie. Jest mi przykro, że to już koniec. Bardzo spłaszczyłam tę historię i nie powiedziałam o wszystkim, ale nie chcę, bo to nie na tym polega ten film, żebym ja teraz po prostu streściła wszystko i opowiedziała wszystko ze szczegółami. Więc sięgnijcie sami po tę historię i sami zdecydujecie, czy jest dobra, czy niedobra. Dla mnie to jest 5 gwiazdek.
i będę do niej wracać. Więc to jest tyle, jeżeli chodzi o to moje czytanie. Jedyne co, to przeczytałam jeszcze ze dwie albo trzy albo cztery strony książki, którą dostałam od jednego z łoscypków, od tajemniczego piątego łoscypka. Niektórzy o tym wiedzą, a niektórzy nie, ale łoscypków jest 5. Jesteśmy my trzy na YouTubie. Czwarty łoscypek jest menadżerką, a piąty łoscypek jest... Światło mi zgasło, słońce, wróć. A piąty łoscypek jest fanką, widzką i po prostu wsparciem naszym. I właśnie dostałam książkę Davida Marksona. Kurde, no ciemno mi. Kochanka Wittgensteina. Tajemniczy łoscypek powiedział mi, że to jest książka, jedna z najważniejszych książek jej życia i że bardzo na niej płakała i że ma nadzieję, że we mnie też wzbudzi takie emocje. Więc powoli czytam i zobaczymy. Ja jestem bardzo dobrej myśli, ale to już przeczytam poza tym filmem, bo w tym momencie chciałabym go zakończyć. Więc bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że bawiliście się dobrze. Zapraszam też na naszego Discorda. Nie zapomnijcie też o tym, żeby zostawić jakiś komentarz po sobie albo lajka, subskrypcję. A my co? Widzimy się w następnym filmie i jeszcze raz dziękuję.